Cmentarz Powązkowski ma bogatą i wieloletnią historię, a pochowani tam ludzie często zabierali do grobu makabryczną historię swojej śmierci. Podobno to właśnie ci, którzy zginęli, zamordowani lub w nagłym i nieszczęśliwym wypadku, najczęściej wracają na ziemię. Wśród osób regularnie odwiedzających Powązki nie brakuje tych, które mówią o tajemniczych postaciach, jakie czasem zjawiały się na cmentarzu w najbardziej niespodziewanym momencie. Najmroczniej robi się zwykle wieczorami. Podobno po śmierci Marii Wisnowskiej, polskiej artystki Warszawskiego Teatru Dramatycznego, krążą legendy o włóczędze, który często pojawia się na jej grobie i zostawia na nim białą różę. Rzekomo, kiedy zmarł w roku 1932, znaleziono przy nim dokumenty potwierdzające domniemaną tożsamość. Czy to tylko legenda, czy może jest w niej ziarenko prawdy, trudno ocenić. Faktem pozostaje, że nawet dzisiaj na grobie tragicznie zmarłej aktorki regularnie pojawiają się białe róże. Nagrobek Anny Reginy Kielemann przedstawia kobietę próbującą wydostać się przez szczelinę grobu wraz ze swoim dzieckiem. Upiorne jest to, że wielu uważało, iż brzemienna kobieta została pochowana, kiedy jeszcze żyła i to w grobie urodziła swoje dziecko, które podobno znaleziono martwe obok ciała matki, kiedy otworzono grobowiec. Annę Kielemann pochowano w 1793 roku, dokładnie 100 lat później. O jej sprawie pisał Kurier Warszawski. Anna miała być rzekomo pochowana w śpiączce na skutek lekarskiego błędu. Rzekomo grabarz pracujący niedaleko grobu słyszał dochodzące z niego jęki. Możliwe, że Anna zmarła w połogu ze swoim niemowlęciem, a straszliwą historię dopowiedziano wiele lat po jej śmierci. Tego nie dowiemy się już nigdy. Kolejnym nawiedzonym miejscem w Warszawie jest gmach warszawskiej hipoteki. Mieści się w nim Wydział Hipoteczny Sądu Okręgowego w Warszawie. Podobno straszy w nim duch warszawskiego hazardzisty. Około 1888 roku w budynku hipoteki działał hazardzista, który grał w karty i przegrał znaczne sumy. Legenda głosi, że jego duch nadal krąży po budynku, próbując odzyskać przegrane pieniądze. Niektórzy pracownicy budynku twierdzą, że słyszą odgłosy kroków i szmerów, szczególnie w nocy. Ponadto niektóre osoby donoszą o widzeniu jego postaci, która wędruje po korytarzach i salach budynku oraz słychać brzęk monet.
Pałac Kultury i Nauki jest jednym z symboli Warszawy. Mało kto jednak wie, że również w nim można dopatrzeć się zjawisk paranormalnych. Miejsce to jest podobno nawiedzane przez duchy robotników, którzy w pocie czoła pracowali przy jego budowie. Oficjalnie podczas wznoszenia PKiN-u zginęło 16 robotników. Pochowano ich na cmentarzu prawosławnym na Woli. W tej samej kwaterze leży też kilkoro dzieci robotników, które zmarły podczas pobytu rodziców w Warszawie. Zewsząd słychać mroczne odgłosy, skrzypienie drzwi i dźwięki mrożące krew w żyłach. Pomnik ten jest poświęcony poległym w czasie krwawego i tragicznego w skutkach Powstania Warszawskiego. Jest często wymieniany jako miejsce, w którym niektórzy twierdzą, że słyszą dźwięki związane z powstaniem, odgłosy strzałów i krzyki poległych powstańców, tak jakby ci stali tuż obok ich ucha. Do miejsc wypełnionych dziwną energią można bez wątpienia zaliczyć także Cytadelę Warszawską na Żoliborzu. Chociaż dla wielu to zachęcająca lokalizacja spacerowa z uroczymi murkami i budynkami, historia tego miejsca jest krwawa i przerażająca. Jak powszechnie wiadomo, kiedy Polski nie było na mapach, mieściło się tu więzienie i to tutaj w okresie zaborów dochodziło do straceń i krwawych zakończeń życia więźniów. Zarośnięte wejścia, czerwona cegła, monumentalne kształty, idealny klimat dla udręczonych dusz. Wieczorami atmosfera robi się gęsta, a spacerowicze często wolą nie udawać się tam po zmroku. Pałac Prezydencki w tym rankingu może dziwić, a jednak wiele osób twierdzi, że jest on regularnie nawiedzany przez duchy dawnych prezydentów Polski. Pałac Prezydencki, zwany wcześniej Koniecpolskich, Radziwiłłów czy Lubomirskich, od początku istnienia miał złą sławę. Mówiło się, iż straszy tam cała chmara duchów. Dlaczego? Ponieważ tam, gdzie rozciąga się obecnie krakowskie przedmieście, znajdował się cmentarz. Zjawy, które przemykają się komnatami, to bezgłowa postać rycerza, która potyka się o sprzęty, gasi świece oraz olbrzymi magnat. Kolejnym nawiedzonym miejscem w Warszawie, choć nie ostatnim, jest Pałac Przebendowskich. Mimo iż położony na uboczu, to mieści się w nim Muzeum Niepodległości. Opowieści głoszą, że nie tylko. W jednym z okien pałacu pojawia się duch inny niż wszystkie. To gruby Chińczyk palący haszysz, który mruży skośne oczy niczym kot. Ale zobaczyć go mogą tylko nieliczni szczęśliwcy, ponieważ pojawia się tylko dwa razy w ciągu jednego tysiąclecia.
W moim nawiedzonym rankingu znalazł się również kościół świętego Antoniego Padewskiego. W tym urokliwym miejscu widziano duchy zakonników i modlących się wiernych, a w nocy rzekomo można usłyszeć ciche modlitwy i widzieć postacie przemierzające nawy świątyni. Podobno budowę drugiej linii metra opóźniać miały upiory pomordowanych i niepogrzebanych w trakcie wojny i powstania ofiar. Pojawiały się doniesienia o tym, że widywano je błąkające się po tunelach podmiejskiej kolejki, gdzie straszyły budowlańców i inżynierów. Jednak wiadomo, jak to legenda, i ta zaczęła żyć swoim życiem. W jej innych wersjach robotnicy mieli zachowywać w tajemnicy fakt odkrycia masowych grobów i wielu ludzkich szczątków w miejscach, gdzie miałaby przebiegać miejska kolejka. Legendy miejskie Warszawy zostały znacznie szybciej niż samo metro. Niektóre z nich nawet zdążyły na Euro 2012. To właśnie latem 2012 roku pojawiły się w internecie pierwsze sensacyjne doniesienia. Kto by pomyślał, w centrum Warszawy takie rzeczy, a jednak również ulica Marszałkowska jest w pewnych kręgach uznawana za nawiedzoną. Według legend można na niej spotkać duchy nieznanych postaci, które nagle pojawiają się i znikają. Na szczególną uwagę zasługuje kamienica numer 66, która jest miejscem, gdzie krąży wiele legend i historii o duchach. Plac Saski w Warszawie, obecnie Plac Marszałka Józefa Piłsudskiego, jest uważany za jedno z najbardziej nawiedzonych miejsc w stolicy. Póki co możemy odnaleźć jedynie jego ruiny, a jednak z terenem, na którym się mieścił, również wiążą się tajemnicze historie. W przeszłości Pałac Saski był siedzibą wielu polskich monarchów. Do dziś opowiada się historię o widzeniu duchów królewskich postaci, które przemierzają teren, w której znajdowały się pierwotnie reprezentacyjne sale i ogrody pałacowe. Ponadto legendy mówią o duchach powstańców, które można usłyszeć głównie w okolicach pomnika poświęconego poległym w Powstaniu Warszawskim. Mieszkańcy, którzy przechodzą obok kamienicy przy Nowogrodzkiej 14, podobno skarżą się na przeraźliwe zimno i dziwne anomalie. Ostatniej czerwcowej nocy 1890 roku wystrzałem z rewolweru w jednym z mieszkań na Nowogrodzkiej 14 zabito polską artystkę Warszawskiego Teatru Dramatycznego Marię Wisnowską. Kula przebiła jej serce. Co ciekawe, zabił ją jej ukochany carski oficer, 22-letni Rosjanin Aleksander Barteniew. Zmarła nadużywała morfiny i alkoholu.
W końcu na jej drodze stanął młodszy o 7 lat Barteniew, z którym nawiązała relację inną niż dotychczasowe. Spotykała się z nim ukradkiem, by nie wywoływać plotek. Pamiętnej nocy spotkali się na Nowogrodzkiej, by razem popełnić samobójstwo. Mimo dużej dawki opium i zakupionych przez oficera flaszek z różnymi trunkami, Rosjanin nie odważył się wykonać samobójczego strzału. Zabił Wisnowską, do czego przyznał się w sądzie. Do tej pory w oknie na parterze straszy jej duch. Teatr Wielki w Warszawie nie tylko jest miejscem, w którym można delektować się sztuką, ale jest także obiektem, który wielu warszawiaków postrzega jako nawiedzony. W jednym z najbardziej znanych teatrów w Warszawie krążą legendy o duchach aktorów i artystów, którzy zamieszkują to miejsce na stałe. Istnieją relacje o tajemniczych dźwiękach i niewyjaśnionych zjawiskach, które dobiegają z wnętrz kuluarów i sal prób. Kolejny zamek na dzisiejszej liście. Takie miejsca przeniknięte historią do szpiku kości to idealna sceneria dla romantycznych historii o duchach. Zamek Królewski jest więc nie tylko ważnym historycznym zabytkiem, ale również miejscem, gdzie krążą legendy o nawiedzeniach. Wiele osób twierdzi, że widziało w nim duchy królów i królowych, a także słyszało niewyjaśnione odgłosy w pałacowych komnatach. Plac Grzybowski to teren dawnego getta, a część osób uważa je również za miejsce przeklęte. Mieszkańcy okolicznych bloków wielokrotnie skarżyli się na przesuwające się w domu przedmioty, znikające rzeczy i inne paranormalne zdarzenia. W miejscu, w którym działy się okrucieństwa, takie historie to nic nowego. Od dawien dawna nawiedzonym miejscem w Warszawie jest kamienica przy Placu Zamkowym. Jej nazwa pochodzi od dawnego kolegium księży mansjonarzy mazowieckich. Później mieszkał tu książę mazowiecki Stanisław. Zmarł mając 24 lata, ale to nie on straszy w tym nawiedzonym miejscu w Warszawie. Za dźwięki tłuczonych naczyń, przesuwanych mebli i tajemniczych rozmów mają odpowiadać dwie oskarżone o zabicie księcia kucharki.
W szponach strachu to krótkie historie ludzi, którzy przeżyli w życiu coś, co sprawiło, że mają teraz inne spojrzenie na świat pozagrobowy. Te historie sprawią, że nie będziesz mógł się oderwać od czytania, a w nocy będziesz miał koszmary. Link do e-booka znajdziesz w opisie pod filmem.
Kolejnym nawiedzonym miejscem w Warszawie jest pałac pod czterema wiatrami. Straszą tutaj wiatry uwięzione w czterech kamiennych posągach, a nazywają się one Boreasz, Eurus, Notus i Zefir. Jednak to nie wszystkie duchy, które można tu spotkać. Pojawia się tu także duch Kurta Hoffmana, szefa Warszawskiego Urzędu Pracy w czasie II wojny światowej.
Wydano na niego wyrok śmierci za zorganizowanie łapanek w Warszawie na przymusowe roboty w Niemczech. Kurt Hoffmann zginął podczas drugiej wymierzonej w niego akcji Armii Krajowej. Jednak jego duch do tej pory nie daje spokoju mieszkańcom. W jednym z jednorodzinnych domków przy placu Henkla doszło niegdyś do tragicznych wydarzeń. Podczas prac wykończeniowych dwóch robotników znalazło ukrytą w ścianie złotą figurkę. Legenda głosi, że szarpiąc się o łup, jeden zabił drugiego. Ten, który zginął, niejaki inżynier Grabowski, od tej pory straszy w okolicy, wciąż szukając swojego skarbu. Jak głosi legenda, młoda dziewczyna znalazła schronienie w tej willi podczas krwawych dni powstania. Hanna zakochała się w jednym z walczących i nocą postanowiła podarować ukochanemu bukiet kwiatów. Nocą ubrana w białą koszulę wyszła do ogrodu, jednak to był jej ostatni spacer. Wroga kula uśmierciła dziewczynę. Od tamtej pory niewiasta pojawia się w willi i straszy niepożądanych gości. Więcej o nawiedzonych miejscach znajdziecie w tych filmikach, na które serdecznie Was zapraszam. Linki znajdziecie w opisie pod filmem. Do usłyszenia w kolejnym strasznym odcinku.